Stare dusze to takie dusze, które weszły na wyższy level rozwoju. Odróżnia je to od reszty dusz, odróżnia je ilość doświadczeń. Niesamowita ilość doświadczeń na Ziemi i nie tylko. Jak to się przekłada na ludzi? Stare dusze bardzo często odstają od społeczeństwa. Stare dusze bardzo często są ekscentrycznymi, samotnymi wilkami. Stare dusze mają całą masę talentów, które się biorą z ich poprzednich wcieleń. Stare dusze bardzo szybko adoptują się do każdych warunków. Stare dusze trzymają ze sobą sztamę, czyli stara dusza, gdy spotka drugą starą duszę, zawsze się z nią dogada. Stare dusze to ludzie bardzo mocno uwrażliwieni. Czują więcej, słyszą więcej, widzą więcej niż inni. Bardzo często są to ludzie mocno uduchowieni i kompletnie niezainteresowani zdobywaniem dóbr materialnych, podążaniem za jakimiś trendami. Bardzo często są to ludzie artyści, którzy przez, przez właśnie twórczość wyrażają siebie. Mówi się, że ludzie tacy mają cholernie ciężkie życie. Dlaczego? Dlatego, że dusza taka doświadczyła już tak dużo różnych wcieleń tu na ziemi, że gdy schodzi w kolejne, to bierze na siebie coraz trudniejsze doświadczenia, bo może, bo ma ten potencjał, bo chce. Stare dusze mają w sobie silny magnetyzm, silne przyciąganie. W związku z tym bardzo mocno przyciągają inne stare dusze. Bardzo dobrze dogadują się z innymi starymi duszami. Czy jesteś starą duszą?